Welcome to Europe Today.
Minister spraw zagranicznych Mołdawii Mihai Popșoi powiedział, że wierzy w zaangażowanie administracji Trumpa w proces pokojowy na Ukrainie.
Very hard. And the other thing, we are not.
W codziennym porannym programie Euronews Europe Today Popșoi pochwalił również opór Ukrainy wobec rosyjskich wysiłków mających na celu osłabienie narodu ukraińskiego.
We do have faith in the uh, Trump administration's genuine will and genuine commitment to peace. It's just a matter of uh, Kremlin not being particularly constructive, as we can see with the latest horrific attacks on Ukrainian energy infrastructure. And it is incredibly cynical of the Kremlin not being able to compete on the front line. They are choosing to attack soft targets, civilian targets, women and children and elderly, trying to cripple the Ukrainian nation. In light of the progress that has been last has made the largest progress in terms of its accession compared to any other country.
Podczas wywiadu Popșoi poruszył również kwestię dążenia Mołdawii do członkostwa w Unii Europejskiej. Minister spraw zagranicznych powiedział, że Mołdawia wyznaczyła termin zakończenia negocjacji na dwa tysiące dwudziesty ósmy rok.
So we are making significant reform. We are doing the
Popșoi dodał, że jego kraj przeprowadza znaczące reformy, aby utrzymać kurs na członkostwo.
who see incredible value in the European project.